Gada jak Katarynka. Jak coś, to sobie zwolnijcie trochę film, bo ja czasem sam za sobą nie zadążę. Haha, siemanko! Jak zwykle to ja, Stalewiak, z kanału Stalewiak, <laughs> się zareklamowałem. Spod palmą, nie? Pod palmą siedzę, ale nic dzisiaj, nic nie o palmie. Słuchajcie, muszę wam wytłumaczyć w końcu, bo tak, pytania się powtarzają takie. Stalewiak, jak zrobić na duże liście paulownie, jak zrobić na, żeby pień był długi, żeby powiedzmy u góry sobie robić kulkę, albo jak zrobić drzewo, żeby robiło cień, jak z czasem będzie robić to. Jestem przy paulowni oxytree. O, umiem już mówić oxytree. A przypominam, że jak ktoś chce, szuka jakieś konkretne sadzonki, piszcie do mnie na maila. Pod każdym filmem jest mail podany. Także spoko, piszcie śmiało. Polecany sklep jest, jakby coś. Ale nie o tym. Słuchajcie dalej, ale jak coś, to piszcie. I teraz tak, zaczynamy. Kupujecie sadzonkę paulowni. Albo wysiewacie. Pierwszy rok. Wysialiście sobie na wiosnę, wyrosła Wam malutka sadzoneczka, tak? Stajecie ją w grunt na wiosnę, powiedzmy gdzieś, będę pokazywał przykład na tej. Na przykład gdzieś taka Wam urośnie, że będzie miała, nie wiem, przez sezon, no dobra, nawet tyle, powiedzmy pół metra przez sezon, nie? To rośnie paulownia sobie jeden kijek. Wiecie, o co chodzi. A już Wam tu pokażę teraz. Ja miałem bardzo malutką sadzonkę, widzicie to? I to był pierwszy rok, ona taka malutka urosła. Potem, inaczej, podam, że powiedzmy urosła Wam duża. I tak, i przychodzi zima, nic z tym nie robicie, jest jeden pień, jeden. Czasem lubią się rozkrzaczać, ale teraz tak, przychodzi kolejny sezon. Robi się kwiecień, maj. I teraz tak, ścinamy co najmniej dotąd, ja tak robiłem. Ścinamy dotąd i tu, no dobra, gdzieś nawet dotąd, powiedzmy na 30 cm i w tych gdzieś miejscach puści liście na nowo. One przeważnie idą na tak jak powiedzmy co 90 stopni, czy tam co krzyż. Czasem się zdarza, że paulownia puszcza w trzech miejscach, ale i teraz tak, tu jest obcięta, to jest drugi sezon, nie? I teraz z tych, co wychodzą na nowo, już mają powiedzmy po 30 cm, zostawiamy najsilniejszy pęd. Rozumiecie? Najlepiej to tak powiedzmy gdzieś w tym miejscu. Wtedy jest ta moc. Moc konkretna, tak jak tu. I zobaczcie, kolejny rok u mnie stąd, tylko ona była bardzo mała, dlatego tak pierwsza była cięta już tu. I zostawiłem pęd najsilniejszy gdzieś tu właśnie. I ten pęd poszedł w jeden rok dotąd. Widzicie to? Ale jest obcięte. On się kończył gdzieś tutaj. I teraz tak. Ten pęd zapierdzielał. Zapierdzielał na drugi rok, dotąd sobie dorósł, nie? I teraz tak. Stalewiak trzeci rok obciął w tym miejscu. To widzicie, o. I w tym miejscu zaczęło rosnąć. Czyli już gdzieś tak powiedzmy na 70 cm zostawiłem kolejny przyrost. I ten już przyrost to jest, ja wiem, że to możecie nie dowierzać, ale na trzeci rok stąd paulownia wypieprzyła już centralnie co najmniej 3 metry. Siła w korzeniu, rozumiecie, o co chodzi? Nie zostawiajcie na rozkrzaczaną paulownię. Ja Wam teraz mówię, jak zrobić pień. I wtedy taki pieniek już jest konkretny, tak? I teraz tak, jakbyście znowu chcieli, żeby drzewo było jeszcze większe, jeszcze wyższe, powiedzmy kij, No to trzeba będzie, to jest już trzeci sezon, nie? Się zaczyna. I ja już zrobiłem na koronę, bo korona już jest co najmniej na, nie wiem, na 3-4 metry. Ja sobie tak zostawiam. Ale jakby nie chcielibyście tego, czyli znowu ścinacie to wszystko w cholerę, co najmniej dotąd, nie? Żeby była już siła. I znowu puści gdzieś z tych miejsc, powiedzmy, liście. I znowu gdzieś w tym miejscu na 2 metrach puszczacie do góry pręciocha. I zapierdziela taki kolejny, ale tak się raczej już nie praktykuje, no bo te drzewo około 4 metrów ma po co większe na zacienienie, tak? Wtrącę się, zapomniałem dopisać na duże liście. Jak jest tak w sumie ta sama sytuacja, najlepiej to prowadzić co rok, ścinać drzewo prawie do końca, do ziemi. I zostawiać jeden pęd i z tego jednego pęda wyrastają potężne, wielkie, zajebiście duże liście. Także o dużych liściach wpiszcie sobie stalewiak paulownia, naprawdę jest bardzo dużo filmików, a ten jest po prostu taki zbiorczy, żebyście wiedzieli mniej więcej jak startować od początku. No ziemi jeszcze chyba nie powiedziałem, ale no, u mnie jest czarnoziem i rośnie w czarnoziem. Ogólnie paulownia nie masz tak jakichś strasznych wymagań co do ziemi. Jak chcecie, możecie dać dobrej kupnej jakiejś ziemi żyznej na początek. Z 50 litrów na przykład worek. Ja pod żadną tutaj nie dawałem, wszystko rośnie pięknie. Gdzie u mnie ziemia jest czarnoziem, ale na 1,20 m niżej już jest żwir. Żuławy. Dobra. Także dalej słuchajcie. I teraz tak, na kulkę, znaczy inaczej. Chcecie mieć zacienienie? O to jeszcze po prostu tylko wytnę i to. A to już chyba zostawię, aczkolwiek może troszkę jeszcze przytnę. Pomyślę. Ale jak jeszcze chcecie na bujawkę zostawić pręta, zobaczcie te boczne. One tak trochę do góry idą, ale niektóre się trafiają, że trochę idą tak, wiecie. No to już trzeba sobie formować, tak jak powiedzmy wierzbę energetyczną, nie? No i ten, a jak chcecie niską, no to ta sama zasada, no. Dotąd dopuszczacie, puszcza tutaj liści pełno i w tym miejscu robicie na przykład na kulkę. I teraz wam wytłumaczę jeszcze, jak ja zrobiłem właśnie po wczorajszym filmie, ale mówię, no cały czas mnie pytacie, znaczy nie wszyscy, wiadomo. O tutaj, tu jest bardzo konkretna paulownia i tu ja robię to na kulki. Wiem, że to wygląda beznadziejnie, ale na takiej jednej gałązce wyjdzie 6 kolejnych odnóg. I teraz wszystkie tu odnogi, tu odnogi i w końcu będzie można sobie przycinać i robić z tego kulkę. Łatwe takie wytłumaczenie, no powiedzmy, no. Tak samo tutaj, zobaczcie, tu w ogóle historia, tylko one mają dużo lat. Ja tu dużo razy kombinowałem, ścinałem, kombinowałem, ścinałem. Zobaczcie, to jest przyrost jednoroczny, bo już jest potężnie silny korzeń 4-5-letni i jest tam ścięty. Tak. I to było, widzicie, podobnej grubości, puściło z brzega. I zobaczcie, jak to się zrasta pięknie. Tutaj puściło z ziemi, tylko że jest cieńszy, nie? I też taki kołkol porósł. Tu tak samo puściło z ziemi. Zostawiłem najsilniejszy, bo więcej wychodziło. A to po prostu będzie do wycinki. I ciśnie.
Także jak macie pytanie jeszcze co do paulowni, no to już jest wyczerpujący chyba mój opis. Jak to powiedzieć? Może opis? No wytłumaczyłem, no ja tak robię, bo z paulowniami jestem chyba od 2007 albo 2008 roku. No naprawdę te drzewo można kombinować na wszystkie różne dziwne sposoby i rodzaje, można przycinać. Mało tego, z takich gałęzi potrafią się ukorzenić. Jeszcze jak są tym młodsze drzewo, tym lepiej jest ukorzenić. W ogóle to się nagrywa, czy jest jak gadasz sam do siebie. Nagrywa się. Dziękuję bardzo, idę wrzucić ten film. Jak coś zapomniałem, możliwe, to może dopiszę w filmie, jak nie, no to możecie dopytać, ale naprawdę wyczerpujące. A dobra, inaczej. Stalewiak, czy jeszcze są mrozoodporne? Odporne? Tak, są. Ja jak zaczynałem z nimi, to było po minus 32, między 5 a 7 rano. Jedynie to taką słomą obrzucałem. Robiłem takie śmieszne domki. A teraz nie mamy zim, to się nie martwcie tym. Paulownia z nasion to bez problemu da sobie radę, czy oxytree, wiem, ciężko jest dostępna. Ja po prostu udało mi się wyrwać z plantacji, na której ja kiedyś sadziłem. No, dlatego mam dwie oxytree. A tak to chyba do nich trzeba pisać i nie wiem, czy w pojedyncze się bawią wysyłania. Tego Wam nie powiem. Dziękuję bardzo za zaufanie do Stalewiaka, za oglądanie. Na razie cześć. <laughs> Gada jak Katarynka. Jak coś, to sobie zwolnijcie trochę film, bo ja czasem sam za sobą nie zadążę.